Gdzie, o, gdzie, o, gdzie są surwy? Gdzie, o, gdzie, o, gdzie są surwy? Gdzie, o, gdzie, o, gdzie są surwy? Jebany krzak. Gdzie te surwy są? Ło kurwa, ale paleta. A mój dzionek mija bardzo dobrze. Jutro będę miała fajny dzionek, bo idę do escape roomu. Także się cieszę mega. Z tego powodu. Więc fajno. Co jest kurwa? Co wy robicie? Cześć Szymek, dzień dobry. Dotykaliście tego gana? Dotykaliście, subcio. Okej, Dead Hard. Ok. Cześć Katien Telewizja. Boże, Hardbast, ja naprawdę mam bardzo szeroką gammę muzyczną na swojej playliście, także tu naprawdę możecie bardzo wiele zobaczyć. Mam pytanko do prestiżu. Jakie masz pytanko? Słucham ciebie. Ale to sobie przełączymy. E? Raz. Cześć Filip. Dobrze. Nadrzuciła paletę.
To jeszcze bardziej chętnie się śpiewa.
Natusia, dzień dobry, witam serdecznie. Dziękuję za followka.
B, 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 B.
Tam jeden surf w ogóle geny kręci. To jest that's all.
Bo ja prestiżuję Myersa i Bubę. Okej, mój błąd. Dead Hard. Okej, bo ja prestiżuję Myersa i Bubę. Na przykład to ulepszać Myersa do pierwszego prestiżu, czy na przykład do 10. Nie, do 10. Ja bym generalnie ulepszyła najpierw, no bo jak chcesz jednocześnie dwie postacie, najpierw bym się zajęła jedną i ulepszyła ją na trzeci prestiż, żeby mieć odblokowane jej fioletowe perki. Chociaż w sumie nie. Najpierw Myersa na przykład na jedynkę. Tak? Później Bubę na jedynkę, bo już masz perki Myersa. No i później na trzecie prestiże lecisz wszystko, żeby mieć fioletowe perki. Drzewo. Kto to tu postawił? Nie gadaj.
To jeszcze bardziej chętnie się śpiewa. Bu, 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 bi, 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 bi.
<laughs> Rurka, kulka, dzięki wielkie za followka.
Bu, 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 bi, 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 bi.
Kiedy robisz Colin Move Moment, sekwencja podmyka sura z liver. Co? Zacięłam się jakiegoś krzaka znowu. Heyo! I see you. Ładnie. Okej. Nie wiem, czy było to warte zachodu. Gdzieś Dwightior był. Jest jak on się kurde kampi. Myślę, że tak by było najlepiej, Szymek, szczerze mówiąc.
Jaki ma kapelutek? Jaki masz kapelutek? Damn. Okej. Mam cię. Ciesz się. Czemu mam się cieszyć? Ten skin jest w ogóle bardzo ładny, ten Stratajma, tylko że on w grze nie wygląda tak ładnie, jakby mógł wyglądać, niestety. Okej, David jest tam niewyleczony, więc... Let's go. Nawet nie stał od gena. Cześć, Davidek. On bardzo chciał go wykręcić. Pyk. Do szczelinki oddałabym punkty. Szymek, dziękuję ci bardzo za followka. Właśnie, dałeś mu follow. Cześć, Wercia, dzień dobry.
B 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 B.
Czy ja zdążę tam? Kurczę, mogę nie zdążyć oddać punktów.